Yy, to zmierzysz koledze?
No do, dawaj, no, zmierzę ci.
O, to będzie ciekawe.
Tylko Czekamy. Kurczę, mamy taki centymetr, on jest taki, że ona, on, to jest ten czerwony trójkąt chyba, o którym była mowa, bo wyjdzie taka...
O panie. A skurczu dostałem.
Mhm.
A skurczu dostałem. No.
Mhm.
Dobra, to tak ci, tak ci zmierzę, żeby,
No.
No.
żeby wyszło jak najlepiej, czyli w najwyższych miejscach wierzchołka, tri, tricka i bicka.
Ile mamy?
I powiem ci, że jest dobrze, bo na takiej żyle, no jest trzydzieści osiem i pół na takiej żyle.
O panie, to gdzie to?
Ale, ale na żyle, na masie by było tutaj, po, ty mówiłeś, że miałeś
trzydzieści osiem i pół.
Ma, ma...
cztery pięć ponad na masie, nie?
No miałem, na pewno kiedyś, na pewno.
No.
To teraz możesz się odwdzięczyć.
Dawaj, zmierzymy, zobaczymy.
No, ale to u mnie nie będzie teraz.
trzydzieści osiem i pół?
No, w, gdyby to było od przedszkola do, do Opola, to by było dziewięćdziesiąt, no ale...
Nie no. Poczekaj, poczekaj.
Ej, na, na swoich zawodach kulturystycznych, które wygrałem w Brukseli, miałem dokładnie tyle w bicku, co te trzydzieści osiem i pół.
Dawaj ty. No czterdzieści dwa. czterdzieści dwa i pół? czterdzieści dwa no.
No, coś takiego.
Także czterdzieści.